Dobra, więc zróbmy tak. Ja przekażę numer pana telefonu do osoby, która ten nocleg będzie oferować, dobra? No i właśnie mamy 10-dniowe dzieciątko na terenie Parczewa. 58 albo 104 rozmiar. Osób poszukujemy, jeszcze raz powiem, 8 osób na razem. Wyszło to wszystko spontanicznie. Została stworzona przez Natalkę zbiórka na Żabiej w Parczewie. Był podstawiony kontener, miało to być na małą skalę, ale ludzie zaczęli przywozić bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy potrzebnych. I wyszło, że pomoc jest potrzebna bardziej. Został wyposażony i udostępniony nam lokal. I tak naprawdę następnego dnia my z 15 osobami, które zgłosiły się na wolontariat, przyjechaliśmy na halę i zaczęło się wszystko tutaj dziać. Sortowanie ubrań, sortowanie jedzenia, sortowanie wszelakich rzeczy i darów od ludzi z Parczewa. Pomagamy rodzinom, które przyjeżdżają na start do Parczewa. Wyposażamy ich w podstawowe rzeczy. W pościel, w poduszki, w jedzenie, w środki higieny osobistej, w buty, w czapki, w szaliki. Ludzie przyjeżdżają do nas zmarznięci, czekają wiele godzin na granicy.
Zaczęliśmy przyjmować pierwsze kobiety z dziećmi od soboty. W sobotę był pierwszy transport 17 osób, 6 kobiet, reszta dzieciaki. To dla wszystkich było straszne przeżycie, bo wjeżdżając do nas na ośrodek, to był dzień. Nasz ośrodek mieści się w lesie, ogrodzony jest ogrodzeniem z siatki z drutu kolczastego. Te osoby zaczęły piszczeć, krzyczeć. Bały się, że jadą do obozu. Nie wiedziały, co ich tu czeka po prostu. Dzieci i te matki w pisk. W czasie tej drogi dwie matki już dowiedziały się, że ich mężowie nie żyją. Wiem, że też to są czasami fake newsy im wysyłają w tej chwili Rosjanie, ale to już są informacje potwierdzone. Jedna rodzina już wyjechała, jedna jest cały czas u nas z tych matek.
Był akurat wtedy u nas Dawid Tarnowski, wójt naszej gminy, ponieważ my tutaj Caritas i gmina Firlej razem współpracujemy w tym wszystkim, razem się wspieramy, razem zbieramy dary, jak najbardziej nie oddzielamy się od siebie, tylko współpraca idzie bardzo dobrze. Także ze strażą OSP Firlej i wszystkich okolicznych tutaj miejscowości pomagają nam zabezpieczyć posterunek czuwania, pilnowania ich każdej nocy tutaj i tu, i na Gosirze obok, na ośrodku. Był Dawid, zrobiliśmy zdjęcia tych zabawek, które już mieliśmy, wszystkich łóżek, że tu jest bezpiecznie, tak, że i pampersy, że po prostu oni tu jadą uzyskać jakąś pomoc. Więc prawie 2 godziny negocjacje tam trwały w busie, dopiero zdecydowali się przyjść, zaufali nam w końcu. Okej, na drugi dzień przepraszali nas i dziękowali za wszystko, te osoby są do tej pory u nas. No ale dla nas było to nie do opisania też przeżycie. No dla nich na pewno dużo bardziej, ponieważ oni wyjechali z kraju, nie wiedzą, czy wrócą, nie wiedzą, czy będą miały do kogo i do czego wrócić, ale ich to po prostu przeraziło wszystko, że jadą. Jedna pani nam mówiła, że ona myślała, że to będzie po prostu wykopany dołek i my ich zastrzelimy, zakopiemy. To jest nie do opisania trauma.
Aż mam dreszcze, jak to mówisz teraz.
Nie do opisania po prostu.
Nie, XXI wiek, co?
XXI wiek, ta wojna niczym się nie różni od poprzednich, tylko że mają lepszą broń i więcej osób naraz mogą zabić. Więc dzieci są od maleńkich noworodków po 17-16 lat. Więc co najbardziej też potrzeba jest bielizny dla tych kobiet, bo niektóre przyjechały tylko w tym, co miały na sobie, tak?
Aha, bielizna dla kobiet.
Jedne majtki, jedne skarpety, tak, rozmiar LM, majtki, skarpety. Co do biustonoszy na razie puściłem kartkę, żeby mi spisały numery, bo tego bez rozmiaru nie kupię, nie?
Chodzą bez biustonosza, tak jest wygodniej.
Więc no, skarpetki i bielizna to jest podstawa. Łącznie z gminą w tej chwili, bo my razem z wójtem, z gminą razem wszystko organizujemy. Nie rozdzielamy się, tylko razem działamy, razem ich żywimy i razem zbieramy dary. To będzie w tej chwili ponad 80 osób.
Ale pytam o tych, o uchodźców.
Ja mówię właśnie o nich.
Tyle pan ma?
Tak.
I to wszystko w Caritasie?
<laughs> Nie, nie, nie. W Caritasie mam w tej chwili 64 osoby, reszta jest w Gosirze nad jeziorem i w Woli Skromowskiej, ale cały czas odbieram telefony, że jadą następni.
Oni cały czas tu są z myślą, że to za 2-3 dni się skończy i oni wrócą do siebie. Ale chciałbym, żeby tak było, bo oni widzę, że tęsknią. No wiadomo, zostawili wszystko. Wszystko.
Там біда. Стріляють, падають гармати, всі ховаються. Бабця не поїхала, тільки діти і я. Всі зосталися. Тут bardzo ладно, <laughs> тут дуже добре, як на курорті. Діти довольні, все дуже добре. Але додому хочеться. Дома завжди краще. Мало хто поїхав, багато хто не має, хто спужався, хто злякався поїхати. В кордоні дуже людей багато.
Dużo ludzi nas pytało cały czas, co trzeba, cały czas pytają, pomagają. W ogóle społeczność tutaj okolic Firleja i wszystkich tutaj okolicznych miejscowości, Lubartowa, wszyscy chcą pomóc, jak mogą, tak pomagają. Czy to przez przywiezienie ziemniaków, jedzenia podstawowego, czy nawet duże firmy zaoferowały nam pomoc i już kupiły różny sprzęt potrzebny, tak, pralki. Na tą ilość osób musimy, przy dzieciach tego prania jest bardzo dużo. Suszarki, sprzęt na kuchnię AGD do posiłków, ponieważ kuchnia jest tutaj u nas, więc naprawdę pomoc jest bardzo wielka, no ale też zbieramy, też jest odzew bardzo dobry, już mamy też zaplecze rzeczy dla tych kobiet, bo one przyjechały większość w tym, co mają na sobie. Nie mieliśmy żadnych suszarek do włosów. W tej chwili mamy już praktycznie w każdym pokoju, w każdej łazience suszarkę. Też ludzie nam poprzynosili. Oni będą wszystko rozumieli. To jest pani, która mieszka w Firleju na stałe, pochodzi z Ukrainy, pomaga nam w tłumaczeniach. Tu robimy ogłoszenia, że zaczynamy od soboty dla matek i dla dzieci lekcje z polskiego. W piątek będzie lekcja z angielskiego, a w środę będą lekcje tańca dla dzieci. Więc naprawdę pomoc jest fantastyczna. Wszystkim dziękuję serdecznie za to, że tak pomagają, bo trzeba im pomóc, bo oni nie są nic winni.
Bardzo dziękuję, що Польща нас так приймає. Все дуже-дуже-дуже вам дякуємо.
Bardzo dziękuję.
Ja Aleksander Stachnyk, jestem z Ukrainy, z miasta Kiwercy. Koło was, koło Łucka blisko miasto się nachodzi. Ja mam 32 lata. Ja był w pracy w Polskiej, żonka zadzwoniła do mnie, że zaczyna się wojna o 5 rano. Ja myślę, to ty takie gadasz głupoty, a ona mówi, naprawdę tak jest. Ja zobaczyłem później na internecie i widzę, że naprawdę zaczęła się wojna. I ja powiedział od razu żonce, że przyjechała tu i tak zjechali wszyscy. I tak właśnie tak ściągnęli.
Byłeś w pracy.
Tak. Moja żonka przyjechała, ja do granicy przyjechał, moja żonka przyjechała samochodem z tamtej strony z dziećmi I my właśnie, ja ich spotkał i pojechali. Tu? No ja tu był, ja znam pana Władka, to ja trochę znam, to ja tak właśnie wiedział, gdzie ja jadę. Wszystko się skończyło, właśnie chcemy pojechać do domu. No dom to jest dom, jak to każą swoje. Jeden dzień, jak tylko zaczyna coś strzelać, granica jest zapchana na maksa. Jak spokój, no to tak spokój. Jak spokój, to trzeba jechać z 12 godzin.
Z Луцька, Луцьк.
Kiedy przyjechaliście?
Kiedy w sobotę, to była sobota. Tygodeń.
Ви новості знімаєте?
Да, доця, ти знову будеш в новинах. Дуже велика подяка нашим хлопцям, нашим захисникам, але дуже ще велика подяка панству польському за допомогу, за те, що допомагають нам з дітьми тут рятуватись від війни, тому що це дуже страшно, коли ми прокинулись від вибухів і наступну ніч, поки ми ще були вдома, діти зривались і кричали, що їм, ну, просто у вісні їм це снилось. Дуже страшно, це взагалі. Але ну, тут люди просто неймовірні. Це, ну, неймовірна допомога для нас всіх.
Będziecie wracać?
Обов'язково, як тільки чоловік дозволить. Мам менше на Україні. Він там їздить по блокпостам, возить їм їжу, вони плетуть сітки, скуповують амуніцію і намагаються доправити це все на передову хлопцям. У всіх містах України маю колежанок, дуже зостає. Dzisiaj мала розмову з братом, брат в Одесі. Ми сильні.
4 zł 30 groszy, a frank szwajcarski kosztuje 4 zł 71 groszy. Z powodu wojny inwestorzy uciekają z naszego regionu, stąd to osłabienie.
Zobacz, no ludzie z Parczewa pakują, sortują rzeczy, przebierają i to na trzy. Dwa, trzy tiry, nie wiedzą, czy tiry, czy dwa busy, dwa tiry.
I wiesz co, jeszcze czekamy na informację, prawdopodobnie przyjedzie 20, tir 20 ton mięsa i wędlin pakowanych hermetycznie, też sami załatwię chłopcy.
No i warzywa, i owoce jeszcze, nie? No. Wszystko. No i higiena, i opatrunki, no wszystko, co tam, wiesz, co będzie można.
Ile u was osób jest?
U nas jest 20, teraz jeden dzieci i nie wiem, i to 45 osób. No, 40 parę osób.
No, mają opiekunkę. Jest jedna opiekunka i 40 dzieci, ale jedna się zajmie. To są z domu dziecka dzieci. No. Z domu dziecka, mówię ci, to jest po prostu, no. A ty jesteś jeszcze tam na granicy? O, do nas przyjdą.
Skąd znajecie, że wojna u was?
Bo u mnie siostra była w szpitalu i wybuch.
No? Okej.
Aerodrom wzorwali tam w Łucku.
Ja rozumiem. Była w szpitalu, leżała i akurat był wybuch bomby, nie?
Tak, i лікар прийшов і мовить, wszystkie rzeczy zabrali і додому.
Znasz
В той же день, як
No, jak to się stało, no?
в 5 ранку, так, Максим, було?
No, tak, tak.
В 5 рано. І ми ждали, ждали, і там ще задзвонили до Києва, там дівчин, до знайомих, і вони мовлять, це в підвалі.
Czekaliśmy do znajomych. Tak.
І, ну, wszystkie, як там, хтось в бункері, в підвалі.
Że wszyscy w schronie. Tak. Schron, ja. Tak.
І ми за півгодини поїхали до Польщі.
No. No, spakowały się
Бо менш був тут, он їздить samochody zabiera po polski.
A. Tak. Tak.
I on mówi, przyjeżdżajcie do mnie, ja was tutaj czeka, no, czekати буду і будемо в безпеці.
Okej. Tak.
Zostali.
Znajomi zostali.
Tak, matka moja i siostra, to jej syn siostry. My zabrali dziecko i matka осталась там, бо вона була в шпиталю тому, і їй спину операцію зробили.
Mhm. Tak.
То ми так поїхали.
No.
Хочеться додому, дуже хочеться. Хай там і війна, але хочеться, бо, як мовлять, дома є дома. І дома аж дихати легше. Хоча тут дуже добре, бо пані і пан, ну, дуже далі покої і снідання, і обід, ну, wszystko, і rzeczy принесли нам, бо у нас не було, то я тут хтось приніс, бо ми так, у мене ще мале dziecko так, 1,5 лата, то не було одяг, як там, вбрання не було.
No. No. Wszyscy.
Мама, тато остався, і мама, тато, бабуся, дідусь остався, рідні так пооставалися. До границі було колейка 10 кілометрів. 10 кілометрів, так. Хочу домой, на Україну. Там буде страшно, але спокійніше. Так і так, бо біля рідних, біля мами, біля тата.
I my bardzo dziękujemy i panam, i hotelu tomu, bo my i u nas jest co jest, i де спати, і тепло, чепло, і вдягнути є що, і дітсько не голодне, і на забавки возили, ну тут і на забавки, і до футболу возили, і тут ще приїжджали такі забавки для дітського.
Na plac zabaw.
То ми bardzo вдячні панам. Дякуємо вам, дуже дякуємо.
Co czujesz?
Wzruszenie. Czuję wielką wdzięczność do mieszkańców Parczewa. My pracowaliśmy i działaliśmy od godziny 8 do godziny 23, bo gości z Ukrainy mieliśmy o godzinie 22:30. Przyjechały małe dzieci, które potrzebowały dosłownie wszystkiego. I jak zobaczyły słodycze, no wiadomo jak to dzieciaki, no łzy cisnęły się same do oczu i w momencie, kiedy wyjechała od nas ta rodzina, wszyscy się popłakaliśmy.
Zrobiliśmy bazę w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. Tam się mogą zgłaszać rodziny, które chcą przyjąć uchodźców i zgłaszają też, czy te rodziny mają. Więc na chwilę obecną jest ponad 30 na samym terenie gminy Siemień. Tak się zintegrowała wszystkie koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia z terenu gminy Siemień, wszystkie praktycznie jednostki OSP, wszyscy zaangażowali się w pomoc uchodźcom. To jest wspaniałe, że tak wszyscy się zjednoczyli. I oczywiście połączyliśmy to z akcją zbierania darów dla osób potrzebujących z Ukrainy. Zaprosiliśmy gwiazdy, które chciały wystąpić. Przede wszystkim Łukasz Jemioła, który tak naprawdę ostatnio sam był na granicy, przywoził uchodźców, więc też bardzo się tutaj solidaryzuje z tym. Była Ania Sama i Jarek Jurkiewicz, którzy też bardzo chętnie wystąpili. No i nasze lokalne zespoły.
O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja i Wiktorio, Opanuj w końcu cały świat.
Mam taki apel do mieszkańców Parczewa i ogólnie do ludzi pomagających, żebyśmy pamiętali, że dobro zawsze wraca i że kiedyś nam to ktoś wynagrodzi.
Mogli przeżyć taki jeden dzień, kiedy wolność wszystkich zbudzi i powie: idźcie tańczyć, to nie sen.
Tę zbiórkę po prostu taką.
Trzy tiry jadą, trzy busy. Weź ich tam do stołu, a my już tu działamy.
Dobra. Ogromny transport, taki ogromny. Proszki do prania, widać, że środki czystości, pieluszki, super.
Albo niech idą do środka. No daj mi ten pas, ja podciągnę, on sobie zabierze widlakiem.
Sobie za to jesteśmy chyba tak najbardziej wdzięczni.